Dzień dobry, dawno nie rozmawialiśmy na temat gratu z AliExpress, więc dzisiaj pokażę Wam piastę Hassns Pro. Piasta, którą tutaj widzicie, to jest oczywiście piasta typu Boost, oś dwanaście razy sto czterdzieści osiem. Jest tutaj na korpusie również informacja, że jest to Boost sto czterdzieści jeden łamane na sto czterdzieści osiem, a zatem zakładam, że producent posiada w swojej ofercie, e, grzybki, te nazwijmy to konusy, które możemy sobie szybko zamienić, mm, adoptując tę piastę do standardu tego samego, który stosuje między innymi G T czy Trek, e, czyli Boosta Q R dziewięć sto czterdzieści jeden. Bohaterka dzisiejszego odcinka to jest piasta tylna na łożyskach maszynowych z bębenkiem typu Hyperglide. E, To jest bębenek o pojemności do dwunastu biegów. Dwunasteczka, proszę bardzo, żeby nie było. I z montażem tarczy na sześć śrub, czyli chyba taki najbardziej znany standard. Sam korpus piasty, jak widzicie, jest taki troszeczkę przycwaniakowany, bo jest takim fajnym stożkiem, czyli no już mamy troszeczkę inną konstrukcję niż większość przeciętnych Chińczyków. Ja tutaj dla porównania mam piastę Tanke, jedną z bohaterek shortów oraz, y, nagrań na kanale. Tutaj też mamy długi bębenek. Ta jest dosyć głośna. Widzieliście nagranie z tymi fioletowymi piastami kiedyś na kanale. Jeżeli nie, no to zapraszam. Odłożymy ją sobie na razie. E, tutaj mamy naszego Hassnsa. Hassns, Boże, jaka nazwa. To jest piasta nieco cichsza i gdybym miał ją szybko porównać, tak na sucho, do jakiejś konkurencyjnej piasty również z AliExpress, to jej głośność najprędzej porównałbym do piast A R C. Tutaj to chodzi troszeczkę tak miodniej, ciszej. Słychać ewidentnie, że te napinacze zapadek no nie tłuką tak mocno jak w Tankę. Dla porównania. Tankę. Jakbyście się zastanawiali, ile coś takiego kosztuje, to taka przyjemność z tego, co szybko zdążyłem zauważyć w internecie na AliExpress, to jakieś sto pięćdziesiąt złotych za dwie piasty. Czyli można powiedzieć, że cena nie jest wygórowana. E, dzisiaj opowiem też troszeczkę, mm, o tym takim dziwnym trendzie, bo to też widać w komentarzach pod moimi nagraniami, że wiele osób pyta, e, o możliwość montażu tych chińskich piast w swoich rowerach, ale do tego zaraz przejdziemy. Dobra, rozbierzemy sobie ją na szybko, tak żebyście zobaczyli, jak to w środku wygląda. Kolejny grzybek, który wygląda, jakby chciał mieć tutaj jakiś o-ring, ale niestety go nie ma. Ten wygląda nieco inaczej, ale jest w charakterystyczny sposób tutaj sfazowany i już pokazuję dlaczego, ponieważ w tej piaście będziemy mieli, e, dosyć ciekawy system uszczelnienia tego łożyska jeszcze dodatkowy, który w mojej ocenie po przypatrzeniu się mu z bliska, no może robić robotę. No dobra, zobaczymy, jak to wygląda z zapadkami. Tutaj podejrzewam, że zdziwienia nie będzie.
Ale ciasno siedzi. Zdecydowanie ciaśniej niż u konkurencji. No ale dobra, otwieramy to. No i co tutaj mamy? Dobrze nam znany system zapadkowy. To w zasadzie to, co powiedziałem na samym początku, to chyba jest już tutaj potwierdzone. Mamy delikatniutkie zapadki. No w przypadku tanka to są twarde blachy, które dzwonią jak wściekłe. Tutaj mamy subtelniejsze nieco blaszki w kolorze takim miedzianym, może to po prostu blaszki miedziane, które nam podnoszą te zapadki, ale ten dźwięk jest taki, no powiem Wam, troszeczkę przyjemniejszy niż w przypadku tanke, bo tanke drze się masakrycznie. A R C z kolei jest troszeczkę cichsze, no i Hassns będzie również nieco cichszy. Punktów zaczepienia i w tym przypadku będziemy mieli około stu dwudziestu, w związku z czym napęd będzie reaktywny, nie będziemy mieli tych pustych stref między kliknięciami. Znaczy oczywiście będą, ale będą mikroskopijne, w związku z czym raczej, e, będziemy odczuwali wysoki komfort eksploatacji. Przyjrzyjmy się łożyskom. Łożyska toczne, jedno i drugie to sześć dziewięć zero dwa L L U. E, ja specjalistą od łożysk nie jestem. Może Wy podpowiecie w komentarzach, co to oznacza. No jest to łożysko raczej do dostania w każdym jednym punkcie z łożyskami za jakieś nieduże pieniądze. Nie będzie to nic egzotycznego. W bębenku natomiast po podniesieniu tego, e, uszczelniacza, który pokazywałem Wam wcześniej, melduje nam się, zobaczcie, po zewnętrznej stronie również sześć dziewięć zero dwa L L U. Natomiast niestety od wewnętrznej strony będziemy mieli łożysko o symbolu M R jeden pięć dwa sześć siedem L L U. Ja w międzyczasie, e, doczytałem sobie gdzieś, e, w internecie, że to L L U to jest po prostu uszczelnienie stykowe po obu stronach. E, no, po prostu uszczelnienie, tak? E, natomiast, e, no niestety ta informacja mówi o tym, że tu zaczyna nam się egzotyka. Ja jeżeli chodzi o, e, bębenki z łożyskami asymetrycznymi, w sensie dwoma różnymi standardami, no mam mieszane odczucia. Nie podoba mi się to rozwiązanie. E, bardzo często mam kontakt z piastami Shimano, które mają te łożyska różne i one po prostu najczęściej nadają się do kapitalnego remontu, e, bo tak Shimano przecież robi już od jakiegoś czasu, e, piasty na łożyskach maszynowych. No i w tym Chińczyku niestety będziemy mieli bardzo podobnie. E, ja wielkim fanem jakimś tej asymetrii po prostu nie jestem, e, więc tutaj no, jeżeli komuś się podoba, to się podoba, mi się nie podoba. E, no ale przejdźmy sobie też do tego, jak to jest wykończone. To, aby te zapadki nam nie wyszły, e, ze swoich gniazd razem z blaszkami napinającymi, e, będzie pilnowane przez, jak widzicie, taki cienki plastikowy ring. No z tego co pamiętam, to któryś z Was, drodzy widzowie, komentował właśnie tego typu rozwiązanie i obstawiał, że będzie to najsłabszy punkt programu. Ja podpowiem tylko, że jeżeli chodzi o tego typu patent, no to on występuje również w piastach A R C. No mi piasty A R C jeżdżą do dzisiaj, to działa fajnie, nie narzekam na nie. E, troszeczkę inaczej wygląda to w przypadku piast tanke, bo tam jest po prostu taki blaszany pierścień, który, e, no, siedzi sobie, bo siedzi coś na zasadzie zegara, no bo tutaj mamy takie drobne rowki, ja nie wiem, czy to widać, czy nie widać. I to w nich osadzone są te pierścienie.
Ok, w związku z tym, że to nie jest moja piasta, ona została dostarczona razem z kołem przez klientkę, która poprosiła o przebudowę koła właśnie na tej piaście. No i tutaj zaraz sobie do tego przejdziemy. Zacznę po prostu tą piastę składać i w międzyczasie będę opowiadał to, co chciałem Wam przekazać, bo myślę, że warto o tym pogadać. Teraz panuje taki specyficzny trend, że największy szacun na dzielni oczywiście będzie, kiedy nasza piasta będzie darła się niczym koty w marcu. Natomiast, no słuchajcie, to nie jest nic fajnego. Oczywiście każdy może mieć swoje zdanie, ale sam trend, który zaczął panować, jest o tyle niefajny, że zaczyna się gonitwa za tymi głośnymi piastami. O, to też jest taka cecha spójna z A R C, że to wchodzi od razu, bo w przypadku tanke te zapadki nie chcą sobie zeskoczyć na tą bieżnię. Ten trend, który teraz się pojawił, czyli trend na te głośne piasty, no jest troszeczkę taki zgubny, bo to koło, które dzisiaj otrzymałem razem z tą piastą do przebudowy, to jest koło na piaście D T Swiss trzysta siedemdziesiąt. Słuchajcie, to troszeczkę będzie tak, jakby zamienił stryjek siekierkę na kijek, nie uważacie? Wydaje mi się, że mm, głośność piasty to głośność piasty, okej, ja wszystko kumam, ale no nie zamieniajmy dobrych piast renomowanych producentów na jakieś gorsze Chińczyki, <laughs> tylko po to, żeby po prostu nasza piasta była głośniejsza. Tego typu ruchy wydają się być troszeczkę irracjonalne. Ok, poskładamy sobie szybko grzybki. To jest też taka ciekawostka, że ten rant jest trochę za głęboki na to, żeby wpuścić tutaj o-ring. Jednocześnie nie wiem, do czego miałby służyć. Może jako taki magazyn po prostu smaru stałego, który byłby delikatnie dozowany z biegiem czasu. Ciężko mi powiedzieć. Warto by było przesmarować to wszystko, żeby nie było jakichś tam suchych kontaktów i możliwe, że taka piasta nawet pojeździ nieco dłużej. Na kanale jest również szybka nagrywka, jak wyglądała piasta tanke po funkcjonowaniu przez niecały miesiąc w rowerze elektrycznym marki Cube. Widzieliście, jak to było zmielone i generalnie wydaje mi się, że no, nie wiem, czy to był błąd po prostu montażowy tych Chińczyków, czy to była kwestia tego, że to nie przechodzi kontroli jakości i jeden jakiś taki felerny egzemplarz się trafił. Dajcie znać, co myślicie o tego typu piastach w komentarzach. Ja wiem, że wielu z Was będzie mówiło, że są boskie, bo no, po prostu jest to bardzo przystępna cenowo e, część, która e, no, robi robotę, powiedzmy, nazwijmy to kulturowo, bo ta moda na te głośne piasty się mo- momentalnie pojawiła i wszyscy chcą te piasty głośne e, mieć. Jakie macie doświadczenia z konkretnie tą piastą? Dajcie znać. Mnie troszeczkę bawi w ogóle to Pro, bo to nawiązuje troszeczkę do konstrukcji Hope'a, mam wrażenie. Ta czcionka może nie jest identyczna, ale jest bardzo, bardzo podobna. No i nie widziałem tych końcóweczek do boosta Q R dziewięć sto czterdzieści jeden, więc nie pokażę. No ale tak to mniej więcej wygląda. Łapcie obrazek. Siema.